Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. I teraz rzut wolny. Tak nie można grać. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. O, to musi wpaść! No nie, nie, ale teraz zmarnowana szansa na otwarcie meczu. Dalej nie ma bramki.
Była dobra sytuacja. Mam nadzieję, że to pudło nie podłamie drużyny.
Krążyły już takie przypuszczenia, a teraz jest potwierdzenie. Gerard Moreno przeszedł do Tottenhamu.
Tomku, dla obu stron to jest świetny ruch. Z tak klasowym graczem w składzie będą mocniejsi, a i on powinien skorzystać na przenosie.
Udane wejście, traci piłkę. Strzela teraz! Zablokowane uderzenie! I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Świetna teraz obrona, nie odskoczyła piłka. Przechwyt, znowu mają piłkę. Nie może chybić! Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. Dało się przerwać atak, mogło być niebezpiecznie. Odbiera czysto w polu karnym. Szansa, czy przełamie impas? I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Z takiej odległości naprawdę ciężko nie trafić. Pewne wykończenie.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Przerwana gra i rzut wolny, ale bez kartki. Teraz decydują się na korektę, posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami.
Ma teraz szansę na gola. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Może zabić ten mecz. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka.
No, gdyby to wpadło, byłoby już po meczu. Do... Ależ akcja, popatrzmy.
I zatrzymał to ładnie. I teraz skuteczne wybicie piłki. I rywal zostaje w tyle. Niesamowita okazja! Ależ teraz okazja bramkowa! Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Z rożnego w okolice jedenastki. Obrońca wykonał swoją robotę. Uwaga, groźnie! Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Czy zdoła trafić? Udaremnił tę szansę. Świetnie się tutaj zachował. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.
Trudno mówić o jakiejś szczególnej.
Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. No to chyba musi być czerwona kartka, proszę państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? Ależ to był paskudny faul. Sędzia nie ma wątpliwości. To musi być czerwień.
Nie mogło być innej decyzji. Takie zachowanie na boisku trzeba piętnować.
Ma stuprocentową szansę. Broni to. Niesamowita parada.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Wybicie z rogu, ale wprost w bramkarskie rękawice. Oto piłkę ma Carrasco. Carrasco! Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
McTominay.
Szkocja traci posiadanie. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. Zabrakło precyzji, mogą teraz tego żałować. De Bruyne. Castagne z piłką. Youri Tielemans. No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Lukaku. Belgowie mają korzyść. I co teraz? Jest, tak! Piłka w siatce! To daje im w tej chwili dwubramkową przewagę.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
Ferguson. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. De Bruyne. Arthur Theate. Belgowie odebrali piłkę. Tielemans. De Bruyne. Zostało już naprawdę niewiele czasu i wszystko wskazuje na to, że Belgia dowiezie to zwycięstwo do końca.
No, co ja tu będę się rozwodził? Grają po prostu znakomite zawody i patrzy się na to z prawdziwą rozkoszą. Dwie bramki przewagi chyba nawet nie do końca odzwierciedlają to, co działo się na murawie. Gdybym miał to podsumować jednym słowem, powiedziałbym klasa. Ale musimy na chwilę przerwać.
Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco. Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Kevin De Bruyne. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. A zatem mamy ostatni gwizdek. Górą czerwone diabły. Już nikt i nic nie odbierze ekipie Belgii tego zwycięstwa.
Obejrzeliśmy ciekawy